Dobra, 15 monet, kończymy tą scenę. Witam serdecznie, Adam Detektorysta się kłania. Słuchajcie, moi drodzy, jadę dzisiaj sobie na plac zabaw rekreacyjnie pokopać, bo mnie nosi. Nie wiem, co to będzie za plac, tam znalazłem na Google Map. Nie jest może chyba za duży, ale sobie pokopię. A z takich ogłoszeń parafialnych to słuchajcie, niedługo zacznie się grubo dziać na moim kanale. Spotkam się z zacnymi osobami typu Emilia, Emi Idź za ciosem, z Adim Wejherowo. Wspólnie się spotkamy tu najpierw w Niemczech, później we Włoszech i tam będziemy kopać już w naprawdę fajnych miejscach w Morzu Adriatyckim, na plaży, na wyspie coś tam, coś tam Wenecja, przepraszam, zapomniałem, jak ta wyspa się nazywa. Będziemy kopać w Morzu Adriatyckim, będziemy kopać w Gardensee, w jeziorze, więc naprawdę zachęcam Was do śledzenia mojego kanału, a nowych widzów zachęcam do subskrybowania kanału Adam Detektorysta. Dobra, widzimy się już na miejscu przy pierwszych dołkach. Cześć. No, dotarłem prawie na miejsce. Z takiej ciekawostki, patrzcie, tu jest najwyższy budynek w Augsburgu, 37 pięter. I będziecie mieli go okazję z drona zobaczyć, ponieważ będę miał okazję odwiedzić kogoś, kto mieszka na 25 piętrze, więc sobie stamtąd puszczę drona i będziecie mogli pooglądać. A za chwilę widzimy się na pierwszym sygnale.
Słuchajcie, to było 20 centów. Tu mam, widzę jednego centa, nie, 2 centy. Ale tu mam jeszcze kolejny sygnał. 1 cent. I jadąc dalej, zaraz wam pokażę, mam kolejne sygnały. Ja myślałem, że to pod spodem coś jest, ale tutaj, że jest coś, nie wiem, jakieś wzmocnienia tego placu zabaw, a tu się okazuje, że to są same monety. Zobaczcie, wszędzie tu są sygnały. No, ale gdzie to dokładnie jest? Patrzcie, kolejny cencik. Dobra, gdzie to było? Tutaj. Tu w łapie nic nie mam. O, przystobałem sobie tego jednego centa. A nie, jest tu. Tu jest drugi sygnał. O, patrzcie, kolejne 2 centy. Patrzcie, 10 centów. Kilka sygnałów tu było. Jeden znów cent. Gdzie? Patrzcie, no niemożliwe. Tu było. Kolejny 1 cent, tak? Tak to ja mogę sobie na kolanach chodzić. Wsio, chyba wsio. Czyli patrzcie, tamte 20 centów. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. W sumie 7 monet. Nie wszystko. 7, ok, 8. Tak. Jeszcze jedna. Ale to będzie chyba długi filmik. O, jest 5 centów. Patrzcie, to nie koniec. 1 cencik. Dobra. Ja to pochowam, czyli mamy już 9 monet, tak? Mamy dziesiątą. 2 centy. Nie koniec. Kurde. Tyle tych sygnałów jest, że kolejne 2 centy. O, 1 cent. Dobra, czyli 11 monet.
Wsio? Nie. Ale długa scena. Z tego wyjdzie 12. Czujecie? Patrzymy, czy tu jeszcze są. Tutaj 2 centy. Szkoda, że takie małe nominały. Czyli 13 monet, tak? 14 moneta. No, gdzie jesteś, monetko? No. No jest 14 monet. I zapowiada mi się na 15. Jest 15 moneta. Szkoda, że same rudzielce. Dobra, 15 monet, kończymy tą scenę. No i 16 moneta. 1 cencik to był. Dobra, wszystko wyzbierane. Chyba. Nie. Tutaj. Ok, taki guziolek. Ok, czyli mamy 16 monet. Lawiruję praktycznie w tym samym miejscu. Jeszcze jedna monetka, czyli 17. Tu mamy jeden sygnał, ale zaczniemy od 77 na bank 50 centów. Ponieważ czysty, idealny sygnał 77 na garecie to jest 50 centów. I się nie myliłem. Teraz szukam jeszcze tego drugiego. W tym miejscu jakiś rudzielec będzie. O, jest. Gdzie on? 2 centy. Fajnie. Słuchajcie, wykopywałem dołek. Tu mam sygnał i tu mam sygnał. Tu mam 10 centów. A tu pewnie będzie jakiś rudzielec. 2 centy. Sygnał niestabilny, ale z tych wyższych, bardziej 69,70, czyżby 1 euro?
Tylko mi się tu ujawni, gdzie jesteś. Sygnale. Musi być tu. Ok. No i jest. 10 centów. Ok. No zobaczcie, tu jest wszystko ta cała grupka 17 była. Tutaj parę sztuk i tutaj też. Jestem tu między dwoma słupkami, które są obite jakąś blachą, która wysoko bije. I można by było przysiąc, że one dają obydwa sygnały. Ale tu jeszcze na środku jest taki nieśmiały sygnał pomiędzy, który daje 10 centów. Przejdziemy pinpointerem i 5 centów. Dobra, to chyba by było tutaj w tym miejscu na tyle. Jedziemy dalej. Szukamy nowego sygnału. 2 centy. Szkoda, że takie malutkie nominały, ale ważne, że monety są. Sygnał 75 równy, czyżby 20 centów? No i 20 centów jest. To tylko to. To. Fajnie, czekajcie, tutaj będzie sygnał chyba jakiś. Nie? Nie. Zobaczcie, myślałem, że to było na zawleczkę, a tu taki piękny klucz. To jest chyba nikiel, tak, niklowany. Ale zobaczcie, skoro jest klucz, to może jest gdzieś skrzynia ze skarbem. Bardzo ładny. Fajne. I znów zawiało rudym kolorem, fajnie. Jestem tu przy takiej rurce z linek. Tu mam słupek, który daje sygnał. A tutaj sygnał na 20 centów.
Książki na ciałka.
No, gdzie jesteś? No jest, 20 centów. Super. Fajnie. Około 20 centów. Sygnał 72. Taki troszeczkę niewyraźny, ale mamy 10 centów. Fajnie. No i mamy kolejny sygnał. Tu było te 10 centów, to jest 50, ale tak mi biło troszeczkę 76. I mamy 1 euro. Super. Czyli euro 50 w jednym miejscu. Szybko się reperuje budżet. Wsio, wsio. Nie, nie wsio. Ok, i spinka do włosów. Czarna, matowa. Taki zestawik fajny. Nie wiem, czy mi się wszystko dobrze nagrywa, ponieważ przed chwilą mi się zwiesiła kamerka. Jest bardzo gorąca. Chyba nie wytrzymuję tego napięcia nagrywania, bo naprawdę w ciągu 10 minut bardzo dużo nagrałem. Nie wiem, ile wyjdzie ten filmik, ale po tych wydłużonych scenach to może i z 20 minut. A co tam, oglądajcie, skoro jest co. Zdążyłem się rozłączyć. Piękny sygnał 70 na 10 centów. No i jest. Tu szczerze mówiąc, jakby ktoś się uparł, to by pinpointerem też tu sporo zebrał samym. No mówię wam, się niewiele ruszam z jednego miejsca. A ja to może zrobiłem z 10% placu zabaw. Jest 5 centów. Cały czas lawiruję w tym samym miejscu. 76, 77. Albo... No i mamy 1 euro. Świetnie. O i zobaczcie na oko Hello Kitty. To by mi nie dało sygnału. A to jest wyszywane. O, fajne. Taka to jest jedna eurówka. I wyłoniło mi się 10 centów. Ale mamy tu coś jeszcze. Kolejne. Nie, 20 centów. Bardzo fajnie.
No i 5 centów. Wszystko. Wsio. 35 centów. W jednym miejscu. Fajnie. Och, myślałem, że tu coś ciekawego, a tu taka podkładka już zardzewiała. Sporej wielkości. I do tego w zestawie będzie nakrętka sześciokątna, też sporego kalibru. Tu mam prawdopodobnie dwa sygnały, jeden na 20 lub 50 centów. Nie, bo to był kapsel. Wsio. Wsio. Tu mam bardzo ładny sygnał 66, 67 i mamy 2 euro. Ale to nie wszystko. Kannst du Kopf bisschen weg? No 1 cent, czyli najwyższy i najniższy nominał mi się trafił. Aha, tu miałem komórkę. Dobra, fajnie, jest 2 euro. Prawdopodobnie zawleczka od piwa. No, od Red Bulla. Dużo się nie pomyliłem. Miałem ładnych parę sygnałów. Proszę?
Można to mieć legalnie w Polsce.
Tak, można mieć legalnie w Polsce, tylko nie zawsze legalnie się kopie. 20 centów.
Właśnie.
Tu mam, spotkałem dwie Polki.
Coś znaleźć. Ale mi się to nie udało.
Jestem przy piaskownicy w bardzo newralgicznym miejscu. No jest śrubka.
No. Przyjadę.
Tu mam interesujący sygnał. Niby 50 centów, ale jeszcze jakby coś innego.
Duże dziura.
No mamy 1 euro.
Euro. Żeby kopać będziemy w ziemi.
1 euro. I tutaj jeszcze coś jest.
Tutaj może coś będzie.
Muszę się posłużyć. Aufpassen mit Finger.
Uważaj.
Co? A.
No, gdzie jesteś, sygnale?
Tutaj gdzieś.
Okej, końcówka od tego, od wkrętów, wiertarki, wkrętarki, no. Troszeczkę nie nagrywałem.
Uważaj, uważaj, Ryan, żebyś nie nadepnął sprzętu.
Mamy 5 centów. Ładny sygnał. 77, czyżby 50 centów.
To się mówi.
Gołąbką dzisiaj nie będzie miała potem
Okej, ciocia pójdzie po lody, a ja tu poczekam z rodziną.
Dokładnie. I mamy 50 centów kolejne.
Pójdziemy.
I chyba jeden z ostatnich sygnałów. Bardzo ładny. Na 20 centów, ale no mamy Polmosa tutaj. I chyba to będzie naprawdę ostatni sygnał, który zakończymy 1 centem. To chyba się widzimy na podsumowaniu. Miałem kończyć, ale tu jest jeszcze 10 centów. Zobaczcie, tu było 10 centów, a tu na wierzchu jest jeszcze jedne 10 centów. Witam Was serdecznie na podsumowaniu. To jest urobek z dzisiejszego dnia. Na placu zabaw spędziłem około godzinki czasu. Tutaj śmieci niewiele, tego Wam nie nagrywałem, ale fajnie, że wyciągnąłem, przynajmniej komuś nogę uratowałem. Troszeczkę kapselków, zrywek, nakrętek, podkładek. Z takich innych akcesorii łuska, ślepak, Hello Kitty i piękny kluczyk, a w monetkach mamy 9 euro 80, nie, 9 euro 90 centów i to jest 68 monetek. Dobrze, dziękuję Wam za spędzony czas na moim kanale i zapraszam Was na kolejne wykopki. Trzymajcie się ciepło, cześć.